Serwus, z tej strony Gel Bibson. Idę właśnie w las na akcję Worek dla świata, piętnaście minut dla lasu. Jakkolwiek to nie nazwać, jest to świetna akcja. Przynajmniej jeden worek mam zamiar zabrać z lasu. Na pewno jest tam sporo śmieci, gdyż mnóstwo jest spacerowiczów. Zapraszam na odcinek. Spójrzcie, tam jest parking. Wejście do lasu od drogi. Kilka metrów. Już pierwsze artefakty. Na razie ich nie zabieram, zabiorę je wracając. Wrzucę do, do worka, który na pewno zabiorę przynajmniej jeden śmieci. Jeśli tu na samym wejściu jest już tyle, to będzie więcej. Przy okazji zamierzam przetestować tą kamerę. Worki są, rękawice przygotowane. Można działać. Oczom mym ukazała się flamingówka. Pozdro flaming. Trochę głębiej. Rozejrzeć się może. Jest tak jak z grzybami. Jest jedna. Wokół mogą się czaić kolejne. Fajna miejscówka. Można sobie porobić świetne zdjęcia. Jest to zresztą obiekt, który jest wykorzystywany jako dobra miejscówka do zdjęć. Bunkier z napisem Love. I ja już tutaj widzę kilka fajnych fantów. Także zabieram się do działania. Nie wiem, czy widzicie, ja już widzę miska. Papierek. Miska chyba.
Tak jak myślałem. Stalówka. O, poleci razem z miską. Miska. Fajny fancik na oko. Widzę, że w bunkrze coś się dzieje. Zaraz tam zajrzę. Co my tu mamy? Byłem tutaj kiedyś, no w zeszłym roku, tak mówiłem. Odłożyłem wiadro. Widzę, że już troszkę wyżarte. Dzisiaj je zabieram. Czas na ciebie. I tutaj kawałek widzę, że się albo rozpadło, albo ktoś tu działał. Wyląduje to tam, gdzie tego miejsce. Paczka po papierosach. Kawałek folii. Niby nic nie widać, ale wystarczy się rozejrzeć, przyjrzeć. I okazuje się, że jest pełno fantów różnego rodzaju, śladów obecności ludzi. Kapselek. Pozdro kapsel, high five. Kapsel do kieszeni. Uh, co my tu mamy? Świecimy telefonem. O, jest tu jakiś śmietnik. Aczkolwiek nie jest źle. Nawet bym powiedział, że jest bardzo dobrze. Butelka. Dwie flamingówki na trzy. A świeże chyba, bo jeszcze z napojem. Teraz włożę zawartość bunkra. Zdecydowanie rzeczy, których nie powinno tu być. Butelka zwrotna, kolejna flamingówka. Pognieciemy, poniszczymy. Proszę. Jest trochę fantów.
Zaczynamy. Gnieciemy oczywiście butelki, odkręcamy nakrętki. Oczywiście to później będzie wszystko posortowane. Nakrętki do nakrętek. Plastik do plastiku, szkło do szkła. Butelka zwrotna do umycia. Szklane do huty. Nie jest tego mało, spodziewałem się takich ilości. Na resztki naszykuję kolejny worek. O, zapomniałbym. O proszę, tutaj jeszcze. Jeszcze jedna flamingóweczka. Trzeba to skompresować delikatnie do wora, żeby się nie rozerwał zbytnio. Myślę, że już dziś wyląduję na złomowcu, bo nie ma co tam jeździć. Korzystając z chwili, przełożę złom do złomu. Chyba tyle. Plus jeszcze te śmieci z brzegu lasu. Niezły urobek jak na dziś. Chyba wybiorę się na złomowiec. Przed chwilą znalazłem zwrotną butelkę po piwie. pięćdziesiąt groszy wpada, w rowie flamingówka. Zapraszam do mnie.
I zbliżamy się już do auta, gdzie zrobimy szybkie podsumowanie wypadu do lasu. Przykre, że ludzie po sobie nie, po sobie nie sprzątają. Jeszcze, jeszcze jedna flamingóweczka w rowie. Kolejna flamingóweczka wygrzewa się w rowie. Zapraszamy do nas. Okocim. Alu. O, tutaj jest flamingóweczka. I flamingóweczka. Zostawiam tutaj worki. Wracam się po małpeczkę.
Rzućmy okiem, czy tu już nic nie ma. Wracam po te flamingóweczki, które widzieliśmy na początku. Teraz jestem nad rzeczką, tak jak mówiłem. Sprzątałem tu trochę. Oto efekt do spieniężenia. Worek plastików i szkla, i szkła wrzucony już do auta. Jadę teraz zrobić podsumowanie. Zapraszam na dalszą część. Miał być worek. Jest wór, dwa worki i torba. Jestem już na działce. A oto podsumowanie. Jest dwie zwrotne butelki, złotóweczka, trochę złomu stalowego, puszka, elementy wiadra, miska, kratki z grilla, yy, aluminium. To są tacki te, w których jest ta kratka z grilla i trzydzieści osiem flamingówek, jakieś pół kilo, czyli w tym momencie około trzy pięćdziesiąt. Świetny dzień, świetny spacer. No i tak naprawdę w parę chwil to wszystko zrobione. Zachęcam do sprzątania, zachęcam do spacerów w lesie, zachęcam do zbierania i spieniężania fantów. Do następnego razu. Pozdrawiam.